Sponsorem programu był Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Na program zaprosił jego sponsor, firma Orange, dostawca Orange światłowodu z Wi-Fi siedem dla domu.
Sponsorem programu był właściciel sklepu z wyposażeniem łazienek Reuter kropka com.
Superbohaterowie P G E. Dla
Zaskocz ich nowymi smakami. Kiedy zapomnisz kluczy, nie trać dnia. Glovo dostarczy je pod drzwi. Może dzisiaj jest dzień Glovo. Ściągnij aplikację i miej wszystko w kilka minut.
Jak co roku kultowa promocja na Maka w Glovo. Zniżka sześć razy piętnaście złotych. Zamów teraz.
Od soboty w Aldi piżamy dla całej rodziny już od dwudziestu czterech dziewięćdziesięciu dziewięciu, a pościele różne rozmiary już od dwudziestu dziewięciu dziewięćdziesięciu dziewięciu za komplet i skarpety jedynie jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć za dwupak.
Superwet.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet O C i A C Warty w dobrej cenie. Kup na warta kropka p l, u agenta lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Ho, ho, ho! Po prezenty do Orange.
Trafione prezenty masz w Orange. Kup zestaw smartfonów Xiaomi z drugim smartfonem w prezencie za złotówkę. I abonament z szybkim pięć G, a w nim kolejne numery pięćdziesiąt procent taniej niż pierwszy. Tak o, bo Orange tu jest.
Jakie fale, wichury i pioruny! Ech, z naturą nie wygrasz. Ale możesz zremisować. Dzięki ubezpieczeniu.
Z P Z U Dom zyskujesz szeroką ochronę na wypadek nagłych zjawisk pogodowych.
Mega okazje na Black Friday w Media Expert. Na przykład rewolucyjny, bezprzewodowy mop elektryczny Philips OneUp. Myje podłogi wyłącznie czystą wodą i wciąga całą brudną wodę do środka. Dwa razy szybsze mopowanie. Wymień teraz stary mop na bezprzewodowy mop elektryczny Philips OneUp i zgarnij rabat.
Kiedy kogoś kochasz, chcesz ukoić każdy jego ból. Ale napięciowy ból głowy wymaga i troski, i szybkiej reakcji. Dlatego A P A P szybko się wchłania, nie zaburzając koncentracji. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. A P A P. Troska jest naszą siłą.
Super Architekt powraca.
Do roboty.
Wow!
Nowy program. Będzie pięknie. Dziś o osiemnastej pięć w T V N Styl.
Z bankiem B N P Paribas korzystasz potrójnie. Oszczędzasz, dostajesz zwroty za płatności kartą oraz odkładasz na marzenia w Go Dreams. Zyskuj siedem procent potrójnie. B N P Paribas. Bank dobrych decyzji.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład nowość, lekki i elegancki smartwatch Garmin Venu cztery, spersonalizowane sugestie treningowe, nawet dwanaście dni pracy na baterii, wbudowana latarka. Teraz w ratach zero procent już za niecałe siedemdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. Smartwatch Garmin Epix Pro, nawet trzydzieści jeden dni pracy na baterii, monitorowanie zdrowia i snu. Teraz z kodem rabatowym o wartości pięćset złotych taniej.
Znasz to uczucie, kiedy musisz myć naczynia po raz drugi, bo nadal są brudne? Ja nie. To dzięki Fairy Platinum Plus.
Po prostu ładuję zmywarkę.
Kapsułki Fairy Platinum Plus to unikalne połączenie wielozadaniowych płynów z aktywującym proszkiem. Brudne? Czyste.
Ponowne mycie? Nie ma mowy.
Fairy Platinum Plus. Nasz numer jeden w usuwaniu uporczywych resztek jedzenia.
Fairy Platinum Plus. Kapsułki rekomendowane przez Beko.
Podaruj bliskość na święta. Przynieś stary telefon do T-Mobile, a Xiaomi piętnaście T kupisz aż tysiąc dwieście złotych taniej w ofercie z abonamentem.
W naszym domu rosół to tradycja, dlatego ja wybieram Lubellę jajeczną, bo jest tak delikatna jak makaron mojej mamy i babci Adeli, która robiła nam makaron z jaj od własnych kurek. Lubella jajeczna, by rosół smakował jak dawniej.
Czy znasz już paluszki Tarczyński Exclusive? Tak wygodne, cienkie, delikatne. Ho, ho, ho! Trudno się oprzeć i łatwo się dzielić.
Resztę zamknę na później.
Ponad pięćdziesiąt pięć złotych. Sprawdziliśmy ceny koszyka piętnastu przykładowych produktów dostępnych w Lidlu i w Biedronkach w dziesięciu województwach. W Lidlu koszyk był ponad pięćdziesiąt pięć złotych tańszy niż w Biedronkach. Tańszy, tańszy, tańszy!
Lidl, to się opłaca.
Najważniejsze kulinarne wydarzenie w roku.
Wielki finał.
Walczę, walczę! Stres czuć cały czas.
Która z nich wygra? MasterChef. Wielki finał. Jutro o dziewiętnastej czterdzieści pięć w T V N.
dziesięć tysięcy złotych trafia do Jakuba!
A w poniedziałek
Będę grać dalej.
Wow!
Lubię porządek. Wybieram prawo i porządek.
The Floor. Nowy odcinek w poniedziałek o dwudziestej pięćdziesiąt pięć w T V N.
ZzzQuil Sen przedstawia mistrzów każdego dnia. Złoty medal w podnoszeniu wnuków? Nie, po prostu lepiej spał. Wypróbuj nowy ZzzQuil Sen, który pomoże Ci zasnąć i spać przez całą noc. Nowy ZzzQuil Sen cała noc.
Róbmy hałas, róbmy sceny, róbmy teatr. Róbmy na bóstwo, róbmy na przekór, róbmy dla zasady. Róbmy wrażenie, róbmy klimat, róbmy na wypasie, róbmy różnicę. Róbmy zamieszanie, róbmy ciśnienie, róbmy porządek, róbmy na poważnie, róbmy na okrągło, róbmy dla sportu, róbmy dla zabawy, róbmy dla wszystkich, róbmy dla każdego. Róbmy gazem, róbmy z prądem, róbmy na fali, róbmy na zapas, róbmy na przyszłość, róbmy na już. Energia jutra zaczyna się dziś. Róbmy z nią to, co chcemy. Orlen.
It's always the moment when you come to the top of the mountain here. It's something special. You can honestly just start breathing again. Everything is set for, for freedom and joy.
Ej, co tu się dzieje?
Wpakowałem się w nagrody!
Okej.
Graj w loterii InPost. Zbieraj InCoiny i wymieniaj je na InBoxy. Każdy inbox to szansa w grze o nagrody główne. W puli także ponad czterdzieści dwa miliony nagród natychmiastowych. Wpakuj się w nagrody w apce InPost.
Zdążyć na Black Weeks. To Leroy, bo niskie ceny ma! Teraz wiertarko-wkrętarka Bosch Professional za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a mop Vileda za dziewięćdziesiąt dziewięć. Pełna oferta Black Weeks na leroy merlin kropka p l.
Wiedziałem, że pobyt w szpitalu i operacja to nie bajka, ale nie wiedziałem, że NutriDrink Protein może być dla mnie.
To największa ilość białka, witaminy i minerały w najmniejszej objętości. Odżywia, przez co wzmacnia przed, w trakcie i po szpitalu. Numer jeden w rekomendacji lekarzy.
Nie uwierzysz, dopóki nie spróbujesz. Z Philips Ovi gotujesz szybciej, zdrowiej i zaskakująco smacznie. A dzięki technologii Rapid Air jedzenie jest idealne. Philips Ovi zrobi Ci każdy dzień. Wybierz Philips, światowego lidera wśród airfryerów z akcesoriami i aplikacją Home I D.
Teraz w Media Expert wszechstronne airfryery Philips Ovi z kodem rabatowym o wartości nawet trzysta złotych taniej.
Hmm, zjadłabym coś.
Rekomendują jedzenie w kierunku wskazówek zegara. Jemy tylko L O
Wolę prościej. Nowe, zdrowsze Danio. Źródło białka, wapnia, witaminy D. Serek Danio. Prosta metoda na głoda.
Multirabaty w Media Expert. Im więcej, tym taniej. Drugi produkt w promocji trzydzieści procent taniej lub trzeci pięćdziesiąt pięć procent lub czwarty osiemdziesiąt procent lub piąty absolutna rewelacja za złotówkę.
W P K O Banku Polskim sprawdzamy, czy Polacy oszczędzają na emeryturę.
Tyle kieszeni. A to co tak daleko?
To na dalekosiężne plany emerytalne.
W P K O Banku Polskim już dziś możesz inwestować na swoją emeryturę na I K E i I K Z E. P K O, Twój bank polski.
Ha, to co? Robimy święta! dwadzieścia jeden gatunków świeżych ryb? To dorzucamy jeszcze jeden. Hm, albo dwa. Najlepsza ozdoba to twoja czułość.
Święta jak babcie kocham. Tysiące świątecznych ozdób, tysiące zabawek, piętnaście tysięcy okazji i dużo ciepła. Skrzat świąteczny tylko trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a napoje gazowane wybrane rodzaje tylko dwa dziewięćdziesiąt osiem za sztukę.
Auchan, co zaplanuję, to kupuję.
Black Friday Weeks.
R T V Euro A G D. Obniżki na tysiące produktów.
Smartfony, telewizory, laptopy, pralki i wiele innych. Na przykład ekspres Saeco taniej o trzysta złotych. Pralka Bosch taniej o czterysta złotych. A dodatkowo spłacimy za Ciebie nawet trzy raty. I aż do maja nie płacisz. Kupuj w sklepach i na euro kropka com kropka p l.
Mega okazje w Media Expert. Na przykład nowość, lekki i elegancki smartwatch Garmin Venu cztery, spersonalizowane sugestie treningowe, nawet dwanaście dni pracy na baterii, wbudowana latarka. Teraz w ratach zero procent już za niecałe siedemdziesiąt dziewięć złotych miesięcznie. Smartwatch Garmin Epix Pro, nawet trzydzieści jeden dni pracy na baterii, monitorowanie zdrowia i snu. Teraz z kodem rabatowym o wartości pięćset złotych taniej.
Twój dzień może być dniem Glovo na tysiące sposobów. Masz gości? Nie stresuj się gotowaniem, zaskocz ich nowymi smakami. Kiedy zapomnisz kluczy, nie trać dnia. Glovo dostarczy je pod drzwi. Może dzisiaj jest dzień Glovo. Ściągnij aplikację i miej wszystko w kilka minut.
Jak co roku kultowa promocja na Maka w Glovo. Zniżka sześć razy piętnaście złotych. Zamów teraz.
Nie może pan, czy pan nie wie?
Wiem, ale nie powiem.
Albo powiem. Pamiętasz to? To znaczy, że emerytura jest bliżej niż myślisz. Zainwestuj w dodatkową emeryturę z I N G.
Na wspólne chwile z programem zaprasza sponsor, dystrybutor mini paluchów dobrych rób marki Lajkonik. Na program zaprasza jego sponsor, firma Orange, dostawca Orange światłowodu z Wi-Fi siedem dla domu.
Sponsorem programu jest Orlen.
Generalny sponsor polskiego narciarstwa.